Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Całe złoto Johanna Speimanna. Nazywam się Paweł Paniec i jestem waszym przewodnikiem na drodze do odkrycia niezwykłego skarbu. Niezwykłego, ponieważ ukryty jest w bardzo dobrze wyeksponowanym miejscu, więc nie jest trudno do niego dotrzeć. Ale żeby w pełni z niego skorzystać, do tego trzeba już czegoś specjalnego. I to coś znajdziecie właśnie tutaj, w kolejnych nagraniach tej serii oraz na stronie internetowej dostępnej pod adresem www.patrzeimyśle.blog/złoto. Oczywiście pisane bez polskich znaków. Nasz skarb to Złota Kamienica, ale tak naprawdę to, co najważniejsze, to nie jest ani złoto, ani kamienica, ale przesłanie, jakie zostawił potomnym, w tym również nam, fundator tego niesamowitego budynku, Johann Speimann, XVII-wieczny burmistrz i kupiec gdański. Dzięki majątkowi, jaki zgromadził, oraz dzięki pozycji społecznej, którą osiągnął swoim pełnym przygód i pracowitym życiem, mógł on pozwolić sobie na postawienie domu w najbardziej prestiżowej części nowożytnego Gdańska, przy długim targu na parceli numer 41. A ponieważ był on człowiekiem, który posiadł nie tylko pieniądze i wpływy, ale również solidne wykształcenie, postanowił zostawić po sobie dzieło cenniejsze niż dobra materialne, które akurat tutaj i wtedy nie były niczym nadzwyczajnym. Dlatego też zlecił najlepszym gdańskim budowniczym i artystom przygotowanie wedle własnego pomysłu budynku, który będzie olśniewał kunsztem wykonania, a z jego fasady będzie można czytać jak z otwartej księgi historie, które mają być pouczeniem dla gdańskich mieszczan i odwiedzających to miasto gości. Ale żeby odczytać takie przesłanie, czyli żeby móc skorzystać z pozostawionego przez Johanna Speimanna skarbu, trzeba znać kod, którym posłużył się przy tworzeniu swojej wizji. Na przełomie XVI i XVII wieku ten kod był znany większości wykształconych ludzi, choć w odniesieniu do całości społeczeństwa stanowili oni raczej wąskie grono. Dzisiaj wykształcenie jest bardziej powszechne, ale wygląda ono inaczej niż w tamtych czasach. Z tego powodu nadal nie jest powszechnie wiadome, o czym chciał nam opowiedzieć Johann Speimann. Żeby zatem dostać się do skarbca mądrości, jakie zostawił nam dawny burmistrz, musimy nieco się wysilić i poznać trochę historii, a dzięki temu zrozumiemy, że kilkadziesiąt rzeźb, które zdobią fasadę Złotej Kamienicy, to nie jest zbiór przypadkowych dekoracji, ale jest to manifest ideowy wyrażający ducha nowożytnego Gdańska. Kiedy zgłębicie sekret domu Speimanna, dowiecie się, co oprócz złota, a czasem i bardziej niż złoto, cenili sobie tutejsi patrycjusze.
Wszystko to znajdziecie w poprzednich nagraniach oraz na stronie internetowej dostępnej pod adresem www.patrzeimyśle.blog/złoto, oczywiście pisane bez polskich znaków. A dzięki temu już nigdy nie przejdziecie obojętnie traktem królewskim obok Złotej Kamienicy. W poprzednich odcinkach, mówię to do tych, którzy dopiero dołączyli do naszej podróży, opowiadałem o historii miejsca, na którym stanęła na początku XVII wieku Złota Kamienica. Przedstawiłem kontekst epoki oraz omówiłem formę architektoniczną budynku. Następnie szczegółowo omówiłem kolejne postaci uwiecznione jako popiersia oraz historie utrwalone w formie płaskorzeźb. Obecnie w naszym wędrowaniu po fasadzie domu Speimanna znajdujemy się na wysokości trzeciej kondygnacji i po prawej stronie, po naszej prawej stronie, przy krawędzi budynku możemy zobaczyć głowę podpisaną Kato, czyli Katon. Sam wizerunek brodatego mężczyzny powinien być już Wam znany dzięki wcześniejszym opowieściom. Zajrzyjcie na stronę patrzeimyśle.blog/złoto, chyba że macie możliwość podziwiać bezpośrednio. I zorientujcie się, że imię Katona pojawiło się już wcześniej. W opowieści o Regulusie mówiłem, że z niewiadomych względów powojenni rekonstruktorzy, odbudowując ten zabytek, zdublowali podpis, dzięki czemu w tym samym rzędzie Katon występuje niejako dwa razy. Ale zgodnie z zamysłem twórców i fundatora miał pojawić się raz i wiadomym jest, że właśnie skrajna pozycja nad trzecim piętrem jest tą właściwą. Uważni słuchacze na pewno też kojarzą, że imię Katona pojawiło się wcześniej w jeszcze innej opowieści. I macie rację, bo kondygnację niżej po przeciwległej stronie budynku znajduje się popiersie innego Katona, zwanego Utyceńskim albo Młodszym. Bohater naszej dzisiejszej opowieści bywa zwany Katonem Starszym i ten porządek młodszy, starszy nie jest przypadkowy, bo Katon Utyceński był prawnukiem tego, o którym będę opowiadał teraz. Na tym nie kończy się sieć powiązań między poszczególnymi częściami naszego cyklu. Jak wiecie, w ostatnich odcinkach dużo miejsca poświęciłem waśniom między antycznym Rzymem a starożytną Kartaginą. Katon Starszy również wpisuje się w ten wątek historii i to w sposób bardzo wyrazisty, gdyż, jak głosi starożytna anegdota, każde swoje wystąpienie publiczne kończył stwierdzeniem ceterum censeo Carthaginem esse delendam, co po łacinie oznacza, a poza tym sądzę, że Kartaginę należy zniszczyć.
Katon Starszy był wybitnym mężem stanu, zasiadał w Senacie i jest uznawany za jednego z lepszych starożytnych retorów, czyli mówców. Historycy wymieniają około 150 jego mów, z czego około 80 przetrwało do czasów dzisiejszych. A zatem można mniemać, że jego złorzeczenie w kierunku Kartaginy było powtórzone bardzo wiele razy i w końcu przy niemałym udziale Katona stało się faktem. W wyniku trzeciej wojny punickiej Rzym wreszcie ostatecznie rozprawił się z potężnym zamorskim sąsiadem, który sprawił mu wcześniej tyle kłopotu. Ale ta satysfakcja dosięgnęła Katona na samym końcu jego aktywnego życia, a wcześniej miał okazję zasłynąć wieloma innymi osiągnięciami, dzięki którym trafił do panteonu sławnych mężów, panteonu stworzonego w Gdańsku przez Johanna Speimanna. Wspomnienie wojen punickich w przypadku Katona Starszego jest bardzo ważną daną, ponieważ ukształtowały one nie tylko jego wizję polityki wobec Kartaginy, ale tak jak wybuch trzeciej wojny określa koniec jego życia, tak druga wojna punicka stanowiła początek jego kariery. Urodził się w 234 roku przed naszą erą, czyli kiedy rozgorzał drugi konflikt z Kartaginą, podobnie jak bohater poprzedniego odcinka, Scypion. Katon właśnie wtedy wkraczał w dorosłe życie. Obaj późniejsi mężowie stanu zaczynali swe kariery od udziału w kampanii przeciw Hannibalowi, ale różniło ich niemal wszystko i ten rozdźwięk będzie wybrzmiewał w czasie, kiedy jako dojrzali mężczyźni będą decydować o sprawach dotyczących całego rzymskiego imperium. Scypion zaczynał w wojsku jako syn wysokiego rangą dowódcy i już na starcie otrzymał ogromne możliwości działania. Katon zupełnie przeciwnie. Przesadzałbym, jeśli bym powiedział, że zrobił karierę, jak to się dzisiaj mówi, od pucybuta do milionera. Bo na pewno nie zaczynał na społecznych nizinach, ale pochodzenie determinowało jego pozycję poza kręgiem elit. Należał do klasy ekwitów, czyli średnio zamożnych obywateli imperium. Historycznie była to grupa, którą można by przyrównać do późniejszych rycerzy. Upraszczając, ich majątek pozwalał im na udział w wojnie z własnymi końmi i ekwipunkiem zbrojnego jeźdźca, co odpowiadało średniej zamożności. Rodzina Katona trudniła się rolnictwem i z tego czerpała swoje dochody. Niemałe, ale niewystarczające, by zaliczać się do elit wpływających na losy całego imperium. Katon jednak, wstępując do armii, szybko dał się poznać jako bardzo zdolny i godny zaufania człowiek i już po 3 latach z szeregowego legionisty awansuje, zostając trybunem wojskowym.
To otwiera mu drogę, jaką przechodzili zazwyczaj synowie z tak zwanych dobrych rodzin, wstępując po kolejnych urzędach do godności senatorów albo jeszcze wyżej. Katon dzięki swoim talentom naprzemiennie pełnił funkcje cywilne, jak i wojskowe. Zadziwiał wszystkich swą gospodarnością, czego przykładem może być jego udział w wojnie toczonej na Półwyspie Iberyjskim, w trakcie której odmówił przyjęcia wsparcia aprowizacyjnego z Rzymu i miał ofertę takiej pomocy skwitować stwierdzeniem, że wojna sama się wyżywi. I w myśl tego rozpoczął eksploatację miejscowych zasobów. Po tej kampanii wojennej, w trakcie której odniósł liczne zwycięstwa, uzyskał prawo do triumfalnego wjazdu do Rzymu. Jego pochód prezentował liczne dobra pochodzące z surowców wydobywanych na podbitych i zagospodarowanych przez niego terytoriach. Nie mniejszą zaradnością wykazywał się, sprawując urzędy cywilne. Widząc trudną sytuację ojczyzny, która musiała łożyć duże sumy na toczone wojny, wprowadzał rozwiązania ograniczające zbytki. Ten wątek jego kariery jest związany ściśle z przypisywanymi mu przymiotami osobistymi, które były wręcz legendarne. Był nie tylko gospodarny, ale sam był ponoć niezwykle oszczędny aż do granic skąpstwa. Ponoć kiedy sprawował urząd kwestora na Sycylii, wizytując tamtejsze miasta, przemieszczał się między nimi pieszo w towarzystwie tylko jednego niewolnika. Każdą rzecz zbędną uznawał za zbyt drogą i szczycił się tym, że jako żołnierz, który zburzył więcej miast niż dni trwała kampania prowadzona pod jego dowództwem, a ponoć zdobył 400 grodów, z łupów zatrzymał dla siebie tylko tyle, ile sam zjadł i wypił. Zresztą w kwestii pożywienia również wykazywał się daleko posuniętą wstrzemięźliwością. Był zwolennikiem najprostszego jedzenia i wina takiego, jakie serwuje się niewolnikom, a strój wybierał najprostszy z możliwych. Nie dziwi w kontekście takiej postawy, że zdobył uznanie szerokich mas ludności z najniższych klas społecznych, ale zupełnie nie układały się jego relacje z przedstawicielami elit. Tu znowu możemy przywołać postać Scypiona, którego w trakcie swojej kwestury na Sycylii Katon miał wesprzeć organizacyjnie i finansowo, kiedy ten pierwszy ruszał do Afryki przeciw Kartaginie. Ale może pamiętacie ten wątek z poprzedniego odcinka. Mówiłem wtedy, że wewnętrzne spory w Republice sprawiły, że Scypionowi odmówiono finansowania zamorskiej wyprawy. Ponoć maczał w tym palce właśnie Katon. Relacje między dwoma bohaterami nie układały się dobrze. Skoro Katon wyznawał zasadę, że wojna musi się sama wyżywić, nie widział nic zdrożnego w ograniczaniu wydatków na wojska Scypiona.
Jeśli sobie przypomnicie, to mówiłem też, że ten wielki bohater cieszący się poparciem elit musiał z własnej kasy dołożyć do wyprawy, po której mógł mienić się pogromcą Hannibala. Jak widać, koneksje nie ułatwiły mu życia, kiedy na jego drodze stanął strzegący interesu imperium nad wyraz gospodarny Katon. Jako domknięcie wątku dotyczącego relacji między Katonem Starszym a Scypionem Afrykańskim powiem, że to bohater dzisiejszego odcinka stał za oskarżeniami, jakie pod koniec życia skierowano przeciwko jego oponentowi. Były to zarzuty niegospodarności, a nawet korupcji i bogacenia się kosztem republiki. To dzięki Katonowi Scypion, miast pławić się w chwale swoich militarnych sukcesów, skończył w zapomnieniu z dala od stolicy. Do Katona Starszego przylgnął jeszcze jeden przydomek – cenzor. Wziął się on z funkcji, którą objął w 184 roku przed naszą erą. W Republice Rzymskiej cenzor miał bardzo dużą władzę, gdyż zarządzał porządkiem społecznym, przydzielając obywateli do odpowiednich grup. Przygotowywał listy senatorów, ale przede wszystkim czuwał nad powszechną moralnością i mógł to robić w sposób dosyć arbitralny. Dlatego na kolejne kadencje wybierano tylko ludzi doświadczonych o nieskazitelnym charakterze, a za takiego właśnie miano Katona. Jak już mówiłem, jego postępowanie cieszyło się szczególnym uznaniem niższych warstw społecznych. Nie tylko w trakcie cenzoratu, ale również w trakcie pełnienia innych funkcji publicznych zapracował na to, ograniczając wszelkie przywileje, jakie mniej lub bardziej legalnie przywłaszczali sobie przedstawiciele elit. Na przykład Katon podtrzymywał prawa wprowadzone w kryzysowych latach, które ograniczały gromadzenie klejnotów przez Rzymianki. Panie używały wszelkich środków, by wpłynąć na zmianę decyzji, ale Katon był nieugięty. Podobnie regulował przepisami obyczaje dotyczące liczebności uroczystości organizowanych przy okazji różnych świąt. Po gospodarsku dbał o infrastrukturę miasta, taką jak akwedukty czy drogi. Jednocześnie tropił patologię, na przykład kazał wyburzać domy, które zachodziły na publiczne trakty, albo odcinał wodę tym bogaczom, którzy nielegalnie podłączali się do publicznych wodociągów, a przez to mogli zmniejszać ich wydajność, ograniczając życie innych obywateli. Nie dziwi zatem, że biedota zrzuciła się na pomnik Katona, który stanął w świątyni bogini Salus, Salus, czyli ocalenie albo uzdrowienie.
Po 184 roku przed naszą erą, kiedy złożył urząd cenzora, nie starał się już o żadne funkcje publiczne poza zasiadaniem w Senacie, gdzie uprawiał rozbudowaną działalność oratorską. Zasłynął jako skrajny konserwatysta, który za dobre uważał tylko to, co jest z gruntu tradycyjnie rzymskie. Zwalczał popularne wtedy wpływy greckie, niezależnie czy chodziło o literaturę, modę czy medycynę. Chwalił uroki prostego życia, a wzorem w tym zakresie była dla niego praca na roli, którą uprawiał jeszcze na wczesnym etapie kariery, o ile mu tylko pozwalały na to obowiązki. Zresztą z pism, które po nim pozostały, jedno jest poświęcone właśnie uprawie roli i uchodzi za pierwszy łaciński traktat napisany prozą. Nazywało się De Agricultura i zawierało nie tylko zalecenia o charakterze agronomicznym, ale również zalecenia w kwestii obyczajów, religii, a nawet przepisy kulinarne. Katon jest autorem pierwszej rzymskiej encyklopedii, Precepta ad Filium, czyli nauki dla syna. Można tam było znaleźć informacje z zakresu retoryki, medycyny i rolnictwa. Przetrwały tylko fragmenty, a wśród nich słynne zdania Rem tene verba sequentur, trzymaj się tematu, a słowa przyjdą same. Oraz inna maksyma: złodzieje dobra prywatnego żywot spędzają w kajdanach, złodzieje dobra publicznego w złocie i purpurze. Nie da się ukryć, że to stale aktualne. Nie należy przy tym pominąć innego dzieła, Origines, czyli początki, opisujące dzieje Rzymu od powstania aż do czasów Katonowi współczesnych. Z tego dzieła czerpali Liwiusz i Salustiusz. Z historycznych książek tego ostatniego pochodzi zdanie wyryte na Złotej Bramie w Gdańsku, przy której powstaniu aktywnie działał Johann Speimann. Mam na myśli słowa: dzięki zgodzie małe rzeczy rosną, przez niezgodę wielkie upadają. Ale to jest temat na inną opowieść. Biografia Katona Starszego Cenzora to przykład czynów człowieka niemal całkowicie oddanego sprawom swojej ojczyzny, a z drugiej strony niezwykły, prawie skrajny przykład wierności wyznawanym poglądom. Nie dziwi, że popiersie tego bohatera Johann Speimann kazał umieścić w osi posągu cnoty umiarkowania. Ponadto Katon doskonale wpisuje się w rygoryzm, jaki charakteryzował etykę kalwińską, do której Speimann się przyznawał. Kiedy spoglądam na działalność tego rzymskiego cenzora, przypominają mi się również gdańskie uchwały Rady Miejskiej, które pod wpływem protestanckiej etyki próbowały przynajmniej dwukrotnie w historii miasta regulować rodzaje stroju, menu na imprezach rodzinnych, przebieg uroczystości tak samo ślubnych, jak i pogrzebowych.
Gdańscy rajcy lubili dbać o obyczajność obywateli miasta, choć krytyczna analiza wykazuje, że bardziej chodziło im o to, by klasy niższe nie próbowały naśladować sposobem bycia zbytków klas wyższych, a zatem by nie naruszano społecznego porządku. W takim zestawieniu Katon Starszy Cenzor wydaje się bardziej godną poważania postacią od wielu gdańskich patrycjuszy. I tego się trzymajmy. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do wysłuchania pozostałych odcinków serii Całe Złoto Johanna Speimanna, które znajdziecie na kanale Spotify Patrzę i Myślę oraz na stronie internetowej dostępnej pod adresem patrzeimyślę.blog/złoto, oczywiście pisane bez polskich znaków. A także znajdziecie je na kanale YouTube Stowarzyszenia PROM*Kultura. Zapraszam i do usłyszenia.